Jak chwytać sztangę w trakcie wyciskania na ławeczce? Im wężej chwytamy sztangę, tym większy angaż mięśni trójgłowych w trakcie wyciskania, ponieważ nie jesteśmy w stanie do końca maksymalnie rozciągnąć klatki piersiowej. Wąski chwyt klasyfikujemy między chwytaniem zaraz przy radełkowaniu i na kciuk w głębokość radełkowania. Neutralny chwyt, neutralny albo średni chwyt będzie klasyfikowany, gdy mamy palec mały bądź serdeczny na jednym z power ringów. Wtedy mamy większy angaż klatki piersiowej, jesteśmy w stanie dobrze wkręcić ramię i ustabilizować bark. To jest akurat moja ulubiona pozycja do wyciskania. I mamy szeroki chwyt, gdzie mamy power ring na palcu wskazującym bądź na palcu środkowym. Wtedy mamy bardzo krótki zakres ruchu i bardzo długi zakres ruchu w klatce piersiowej. Jest bardzo dużo pracy, do, aby wykonać stabilizację w obręczy barkowej, czyli złamać sztangę. To jest optymalny chwyt, żeby wyciskać jak najwięcej, ale to wszystko zależy od Twojej budowy. Natomiast jaki chwyt jest dla Ciebie najlepszy? Najlepszy jest taki, w którym czujesz, gdy pracuje klatka piersiowa, jest od Ciebie bezbolesny i sprawia Ci dużo przyjemności.